Dzisiaj, gdy wychodziłem z domu, zobaczyłem przed domem przycisk subskrypcji. Gdy drugi raz wychodziłem z domu, przed domem pojawił mi się przycisk lajka. I wtedy przypomniało mi się, że wbijamy pięćset subów do końca wakacji. A potem przypomniało mi się, że miałem dzisiaj budować wieżowiec. No a jak miałem budować wieżowiec, no to go zrobimy dzisiaj. To ja już siadam do komputera i robimy. Czekajcie. Time set day, żeby zrobił dzień. No i z czego my ten wieżowiec zrobimy? No to może przyda nam się e, granit, nie, rzeźbiony łupek może, może cegły i, i w sumie już nie wiem co. No to co widzowie, ja sobie tu trochę poszukam, a, wy, a wam przewinę. No i ja już właśnie mam materiały na budowę tego. No to zaczynamy. To ja, widzowie, zbuduję już tak mniej więcej, jak to ma wyglądać i wam przewinę. No i już tak to wygląda. No to do, do zobaczenia, jak już zrobię trochę więcej. I tak właśnie, widzowie, prezentuje się cały wieżowiec. Nie jest on jakiś wysoki, ale zaraz zobaczycie go w środku. Od dołu prezentuje się on tak. Tutaj się, widzowie, wchodzi właśnie. Są tu takie lampki. Tu się wtedy na górę wchodzi. No i to jest na przykład jedno piętro. No i tak, ym, tak cały czas na górę się wchodzi. I tu jest kilka, już dużo tych pięter. Na przykład takie. A tutaj, tu jest y, takie widoki sobie można oglądać. Takie pole widokowe. No i pamiętajcie, subskrybujcie i lajkujcie kanał. Cześć!